Dzień dobry. Kościół hiszpański i mozarabski, dwa ryty, ten sam naród, to samo miejsce w czasie i geograficznie, a jakże dwa różne narody, chociaż jeden naród, jakże dwa różne ryty, jak dwa różne nastawienia woli, relacje między nimi i co, jak mi się wydaje, możemy wyciągnąć z tego dla siebie. Czym jest ryt mozarabski? Nie ma nic wspólnego z Arabami w sensie sensu stricto, bo pośrednio bardzo dużo. Natomiast bierze się stąd, że wizygocka, katolicka już Hiszpania, bo krótko przed podbojem Arianie się nawrócili na katolicyzm, wrócili na łono Kościoła, została podbita prawie w całości przez muzułmanów i nieliczna część postanowiła zbiec w góry, ryzykować wszystko, by ocalić wolność. Reszta, włącznie z członkami rodziny królewskiej, postanowiła się podporządkować i spróbować jakoś żyć. Każdy z tych wyborów nie jest ani zły, ani dobry. Jeden może być lepszy od drugiego, to z pewnością. Natomiast nie w każdej sytuacji i nie w każdym kontekście. Jeżeli spojrzymy na to, czym się kierowali katolicy mozarabscy, to jak jeszcze raz, jest to ryt całkowicie katolicki, sposób myślenia całkowicie katolicki. Nie zarzucam im żadnej herezji, broń Boże. Mają skłonności do błędów, ale każdy stan, w którym się znajdujemy, ma skłonności do błędu. Inne pokusy dotyczą młodzieńca, inne starca, inne męża, ojca rodziny, a inne kapłana. W związku z czym to, że popełniamy innego typu grzechy, nie znaczy, że możemy z dumą się pastwić nad tymi drugimi, że ich grzechów nie popełniamy. Nie popełniamy ich być może tylko dlatego, że nie jesteśmy w ich okolicznościach. I z tej perspektywy patrząc, jakie było nastawienie woli chrześcijan mozarabskich? Nastawienie woli było mniej więcej takie. Kara Boża, jaką jest przyjście islamu do Hiszpanii w liczbie mnogiej, tak na to patrzano, przynajmniej później już, od podboju i aż do XIX wieku włącznie, jest słuszna i godziwa. Po pierwsze dlatego, że Bóg nigdy nie robi nic niesprawiedliwego, po drugie dlatego, że była to kara za nasze grzechy. Tak też na to patrzyli mieszkańcy Ziemi Świętej w VII wieku podbici przez islam. Jest taki piękny cytat, to bodajże biskup z Ziemi Świętej, katolicki jeszcze, bo to przed odłączeniem się prawosławia, który kilkadziesiąt lat po podboju przez islam mówił tak, czy raczej pisał, bo to jest w źródle, którego kawałek przeczytałem i co mi się bardzo spodobało.
Płaczemy nad zburzonymi kościołami, pohańbionymi panienkami, zakonnicami, zniewolonymi ludźmi, sprzedanymi w niewolę młodzieńcami, zadając sobie pytanie, dlaczego Bóg to dopuścił. A czy pamiętamy, czy pamiętacie, jak po ulicach Jerozolimy i innych miast Ziemi Świętej chodzili mężczyźni przebrani za kobiety, którzy chcieli obcować z mężczyznami. Chodziły kobiety przebrane za mężczyzn, publicznie okazujące, obnoszące się z obcowaniem z kobietami. Jest to jeden z grzechów wołających o pomstę do nieba. Były one publiczne, tolerowane, wręcz akceptowalne, bo w żaden sposób nie tłumione. No i za brak wiary zawsze karą jest najazd pogan. To jest starożytna zasada chrześcijańska, że apostazję narodów Bóg karze zawsze najazdem pogan. Powinno to nam utkwić w głowach, biorąc pod uwagę to, jakie ilości spokojnych na dzień dzisiejszy wyznawców muzułmanów przyjmujemy do Polski, żeby zjeść sobie na szybko coś w pracy, albo żeby nam ktoś coś dowiózł do domu, czy podwiózł nas taksówką. Jeżeli spojrzymy na Hiszpanię z tej perspektywy, no to właśnie ci chrześcijanie, katolicy mozarabscy właśnie tak na to patrzyli. Ze względu na nasze winy i wady Bóg dopuścił to, co na nas spadło. I teraz pokornie powinniśmy znosić niewolę i to homonto nałożone na nas przez islam, płacić im podatki, w razie potrzeby być męczennikami i starać się ubłagać Boga swoją wiarą wyrażoną przez uczynki. Czy jest coś złego w takim nastawieniu woli? Broń Boże, nic. Jaki jest potencjalny grzech, który może wyniknąć z takiego nastawienia woli? Otóż z takiego nastawienia woli może nastąpić skutek w stylu akceptacji zła, które nie tylko mi się dzieje, ale moim bliskim, czyli na przykład pohańbienie córki albo porwanie w niewolę syna, bo ile podatki za wysokie, czy kolor, nie wiem, jakieś ograniczenia w sposobie zarobkowania, czy w działalności życiowej mogą być znoszone z pokorą, to krzywda bliźnich no już niekoniecznie.
Mamy drugie nastawienie woli tych Hiszpanów, którzy uciekali. To też jest ciekawe właśnie, że ci z podbitych terenów uciekali tam, gdzie była wolność, tam, gdzie rządzili chrześcijanie. Ale jako żywo nie zdarzało się, żeby chrześcijanie z terenów chrześcijańskich zwiewali na tereny islamskie. Nie tylko ze względu na wspólnotę religijną, bo przecież na południu też na początku większość była chrześcijańska, ale właśnie ze względu na to, że ludzie głosują nogami. I dzisiaj głosują nogami, bo jakoś nie widać, żeby młodzi ludzie z Bangladeszu czy Pakistanu uciekali do Iraku, Syrii, Algierii czy Maroka. Raczej uciekają do krajów chrześcijańskich. Zadziwiające, nie? I teraz ci Hiszpanie, którzy zaryzykowali wbrew rozumowi na początku i postanowili się opierać najeźdźcy, płacili za to straszną cenę krwi ojców, braci. Też zdarzało się, że tracili żony, córki, czy były one zabite, czy pohańbione. No ale to akurat się na południu też zdarzało, tak? Mordowanie też się zdarzało na południu, ale takie było nastawienie, że lepiej zginąć z mieczem w ręku, broniąc tego, co jest dobre, piękne i prawdziwe, przede wszystkim broniąc własnej rodziny, co jest naturalne, niż cierpliwie znosić krzywdę własnej społeczności lokalnej, zwłaszcza tej najbliższej, sąsiadów i rodziny. I to jest ten powód, dla którego powstała Hiszpania, ta, którą znamy. Hiszpania, która była gotowa walczyć z wrogiem, którego było przeważająca ilość, podobnie jak my. Hiszpania, która z otwartą przyłbicą witała śmierć, która radośnie, tak radośnie walczyła z wrogiem, który chciał odebrać im nie tylko wolność, zwyczaj, kulturę, ale i życie. Od tej przygiętej, stłumionej i cichej. Teraz co groziło potencjalnie tej Hiszpanii wielkiej i wspaniałej? No to coś z armatą. Pycha. Pycha, duma z własnej wolności, niezrozumienie, że wolność jest zadana, a nie dana. Niezrozumienie tego, że nie wystarczy wolność, trzeba jeszcze jej umieć używać. W związku z czym, bez względu na to, czy mamy hiszpański Kościół Północy, czy hiszpański Kościół Mozarabski, jeden i drugi, czy lokalne społeczności są narażone na swoje własne słabości w inny sposób.
Ale stąd może być konstatacja, tak? No to jeżeli jedno jest katolickie i drugie jest katolickie, to w czym problem? Prawdą jest, że najlepszym niewolnikiem jest pobożny katolik, bo używając Pisma Świętego, Nowego Testamentu, dla uzasadnienia swoich decyzji moralnych, słusznie, bez błędu, będzie mówił, że uświęca się w miejscu, w którym Bóg mu dał, robiąc względem Pana wszystko, co jest słuszne i biernie przeciwstawiając się we wszystkim, co jest niegodziwe. Piękna postawa. I słusznie może powiedzieć ten wielki pan z północy, błękitnej krwi. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, skąd się wzięło to sformułowanie błękitna krew. Ci Hiszpanie z północy byli bez żadnej domieszki Berberów, Arabów czy Murzynów. Stąd też mieli jaśniejszą krew. Jak się spojrzy na nadgarstek, to żyły są błękitne. Niebieskie, taki odcień mają, tak? Stąd też mówili z dumą, że są błękitnej krwi, nie w sensie szlachectwa, tylko w sensie tego, że są chrześcijanami i Hiszpanami, tymi wizygockimi, bez żadnej domieszki krwi najeźdźców. A ponieważ wśród ludzi, którzy uciekali do nich, byli ludzie też, którzy pochodzili biologicznie już, tak, etnicznie, częściowo z krwi najeźdźców. Oni mieli ciemniejszą cerę. Ten błękit nie był widoczny tak na przedramieniu. To też oni nie byli błękitnej krwi. W związku z czym ci błękitnej krwi mogli powiedzieć, że płacą podatek krwi, by swoją wolność i życie oddać po to, by Kościół był dostępny, otwarty, by kapłan mógł sakramenty udzielać wszystkim potrzebującym, by klasztory mogły trwać i modlić się, oddając Bogu chwałę, a i za nas prosząc zwykłych świeckich wiernych, czego przecież tak bardzo potrzebujemy. W związku z czym to niekoniecznie musiała być pycha, mogła być najpierw duma, która wynikała z tego, że on świadomie poświęca siebie, żeby służyć prawdzie, dobru i pięknu. I ta duma jest częścią takiego serca kultury hiszpańskiej. I teraz potrzebujemy świętych rycerzy, nie mniej niż świętych prostaczków albo wręcz niewolników. Jedno nie jest większe od drugiego. Ale w ostateczności, jak spojrzymy na historię Kościoła, Biorąc pod uwagę męczeństwo, dzisiaj jest święty, wspomnienie świętego Floriana, oficera rzymskiego, który choć był posłusznym i wiernym żołnierzem i oficerem Dioklecjana, to w tym jednym słuchać go nie chciał i bez oporu oddał się na męki, oddając życie za Chrystusa. I teraz, żeby ci prostaczkowie nie byli narażeni na swój błąd, czyli z cierpienia, ze smutku, ze strachu przed utratą córki czy syna, przejścia na fałszywą wiarę, potrzebują rycerzy, potrzebują tych wolnych chrześcijan, tych wolnych katolików, którzy z wolności wynikającą swoją wolną wolę oddają razem z życiem w obronie tych słabych i maluczkich. A z kolei trudności życiowe i krzyże, czy przegrane wojny potrzebne są tym Hiszpanom dumnym i butnym, żeby właśnie pamiętali o tym, że pokora jest główną cnotą, która jest miarą wszystkich innych i bez której to nie znajdziemy prostej ścieżki. No pokora to jest znanie prawdy o samym sobie, tak? W związku z czym te porażki, te klęski, ten podatek krwi są niezbędne Hiszpanom, żeby nie popadli w swoje grzechy. W ten sposób w ostateczności, i to jest teza, którą Państwu przedstawiam, od czasów Konstantyna Wielkiego wiemy, widziałem na jednym z kościołów drewnianych w południowej Polsce pod Kielcami taki napis, już kiedyś o tym mówiłem, w 1700. rocznicę uwolnienia kościoła, czy 1700, czy 1600? No to był 1913 rok, tak? Czy no, edyktu mediolańskiego. Wdzięczni Bogu chrześcijanie fundują ten krzyż na pamiątkę początku wolności Kościoła. I bez tej wolności Kościoła, czyli bez chociaż jednego, nie licząc Watykanu, wolnego państwa katolickiego, gdzie prawa są katolickie, nie tylko, że katolicy nie są de facto prześladowani, nie tylko de jure, ale nie tylko de facto, ale że i prawa są katolickie, czyli że tępione są wszystkie wady moralne w sposób, jaki przystoi państwu, czyli nie głębokimi prześladowaniami, ale w sposób ojcowski, paternalistyczny, tak jak to było w naszej cywilizacji.
Na przykład zniesienie rozwodów. Nie jako postulat, że nikt nigdy się rozwieść nie może jako żywo, w sensie odejść od kogoś, kto go krzywdzi, ale w sensie, że jeżeli bierzesz ślub, a ślub uznany prawnie jest tylko ten, który jest zgodny z prawem kanonicznym, to rozejść się nie możesz w przypadku innym niż prawo kanoniczne, ale nikt cię nie zmusza do tego, żebyś ten ślub brał. Jak chcesz żyć w konkubinacie, żyj. Jak chcesz żyć w fałszywej wierze, to żyj, ale nie będzie to bronione przez państwo. Bronione będzie małżeństwo katolickie, które jest podstawą rozwoju społeczeństwa poprzez wychowywanie, to tak na marginesie, wychowywanie stabilnych psychicznie ludzi. Jeszcze podczas II wojny światowej w Wielkiej Brytanii była taka zasada, że człowiek, który nie zna swojego ojca, nie może być oficerem armii brytyjskiej. I to jako żywo nie krzywdzi, nie było celem tego przepisu nie było to, żeby krzywdzić osoby, które nie ze swojej winy przecież zostały poczęte poza związkiem małżeńskim, tylko właśnie to, żeby uniknąć osób, które ze względów obiektywnej rzeczywistości, czyli to nie jest ich wina, ale skutek jest częsty, nie są gwarancją tej stabilności, której jest gwarancją człowiek z małżeństwa normalnego, z normalnej rodziny, czego możemy na co dzień nie zauważać, bo przecież widzimy wady swoich rodziców. Nie uważamy ich za tytanów, możemy uważać ich za wielkich ludzi, ale nie za półbogów przecież. I to nawet ta zwykła rodzina z problemami jest dużo lepsza z perspektywy wychowawczej niż idealny konkubinat. To tak na marginesie. W związku z czym, jeżeli zadajemy sobie pytanie, czy któryś kościół może istnieć bez drugiego? Tak, Hiszpania może żyć bez Mozarabów, ale tak w ostateczności Mozarabowie potrzebują Hiszpanów, bo więcej niż 400 lat, przynajmniej w historii, jeszcze się nie zdarzyło, żeby jakiś kościół, w cudzysłowie mozarabski, nie chodzi mi tu o ryt, tylko o kościół, który jest pod jarzmem pogan, nie przetrwał na tyle, żeby przekazywać kulturze własne wartości. W malejącej się grupie, w tym getcie jest w stanie taki kościół przetrwać. Po pierwsze dlatego, że na zewnątrz widzi Hiszpanów. Wystarczy zobaczyć, jak Kopci patrzą na katolików, z jaką nadzieją nawet dzisiaj, pomimo wszystkich kryzysów, jakie mamy, żeby zrozumieć, że to Kopci, Mozarabowie potrzebują nas bardziej niż my ich. Choć jedno i drugie nie jest grzechem, nie jest herezją.
Natomiast na dłuższą metę Kościół, jeżeli ma przetrwać, to potrzebuje Hiszpanów, czego hierarchowie nie rozumieją od lat co najmniej 70, a tak naprawdę co najmniej od 100, biorąc pod uwagę to, jak zostali potraktowani Christeros.